Witam wszystkich w tym dniu. To jest dzień, kiedy podbijemy górne miasto. Nieważne, czy paladyni są silniejsi, czy nie. My jesteśmy bardziej doświadczeni w walce i mamy lepsze bronie oraz zbroje. Więc damy sobie radę. Dobra, grupa A. Wyruszy od ratusza. Będzie was trzech, ale z tyłu zazwyczaj jest około 3 lub 4 paladynów, więc dacie sobie radę. Grupa B. Wyruszy od południa i wespie się po budynkach. Grupa C. Wyruszy od północy i wespie się po budynkach. Grupa D. Macie dostać się do domu sędzi i tam się ukryć. Macie zaatakować w nocy. Dobra? Ja wyruszę z grupą B i zaatakuję od południa. Damy radę podbić Khorinis, nieważne co się stanie. Dużo nas ginie, ale także dużo przeżyje. Życzę wam powodzenia w tej bitwie. Wyruszamy za 20 minut. Przygotujcie się. Powodzenia.
Witam w świecie umarłych. Ty jesteś i ty jesteś wybrańcem. I ty musisz zadecydować o losie świata. Tak, wiem, że masz lepszy miecz i że lepiej walczysz. Ten miecz dodaje ci tej siły. Dobra, do rzeczy. Twój nauczyciel jest w niebezpieczeństwie. <coughs> Jest w niebezpieczeństwie. Potrzebuję twojej pomocy. Jest na dachu. Rozpocznie atak na Khorinis, na górne miasto. Zaatakuj od tyłu. Tam dowiesz się wszystkich informacji, które potrzebujesz od reszty łowców smoków. Użyj tego miecza rozsądnie. Te wszystkie otwory, które zrobiłeś, dodały ci siły, żebyś mógł... Umieram, duszę się. Zabij mnie już, póki jeszcze nie jest za późno. Co się tutaj dzieje? Jest tutaj bardzo dużo paladynów. Jest pełno ich na ulicach, dużo z nas nie żyje. A kapitan jest na dachu. Idź po pomoc. Do zobaczenia. Dzięki za pomoc. Na razie. Jak ja się tu dostałem na ten dach? Co jakiś cud? Co? To jest bardzo dziwne. Ach, nieważne.
Co? Nie! Zabiję cię!
Co wy tutaj robicie? Generał nam tu kazał zostać. <clears throat> I zaatakować w nocy. Aha, dobra. Jedyne, co chciałem powiedzieć, to, że generał już nie żyje.